Gdyby ktoś poprosił mnie o opisanie mojej strategii w sześćdziesięciu sekund, zrobiłbym to w ten sposób. Zawsze staram się podążać za trendem na wyższym interwale czasowym. W sytuacji, gdy mamy trend wzrostowy, wykorzystuję obszary zainteresowania w ramach tego wyższego interwału, takie jak blok zleceń, order block lub luka wartości godziwej, fair value gap. Nie wchodzę od razu na mniejszym interwale w takim obszarze. Obserwuję cenę w trendzie spadkowym zbliżającą się do mojego kluczowego poziomu zainteresowania. Czekam, aby zobaczyć, czy pojawią się dodatkowe dowody na to, że to właśnie ten obszar, gdzie możemy spodziewać się reakcji. Czekam, czy zobaczymy ruch w górę, po którym mógłbym wejść na retest, celując w płynność powyżej poziomu wyższego interwału, gdzie mieliśmy oczyszczenie płynności. Widzimy również, że cena pnie się wyżej, zostawiając za sobą obszar nierównowagi, który jest moim kluczowym poziomem zainteresowania. Na mniejszym interwale czasowym widać, że cena poruszała się w dół do mojego obszaru, zanim gwałtownie ruszyła w górę, zostawiając za sobą bardzo czysty obszar nierównowagi, który mógłbym wykorzystać na retest tego poziomu. Dodatkowym elementem potwierdzającym jest to, że znajdujemy się również w naszym poziomie O T E, Optimum Trade Entry. Staram się utrzymać wszystko jak najprościej. Podążam za bardzo prostymi zasadami ustawień, które pozwalają mi na wejście w takie pozycje na rynku. A wszystko, co robię, to czekanie na dodatkowe dowody na mniejszym interwale dla wyższego interwału kluczowego poziomu zainteresowania.
Zaobserwuj gmacha po więcej tradingowych treści.